Elo, elo, z tej strony Iglasty LEGO. Dzisiaj druga część maratonu archiwalnych magazynów LEGO Ninjago, dlatego że we wtorek też się pojawi kolejny magazyn LEGO Ninjago, taki archiwalny trochę, no bo no po prostu magazyn LEGO Ninjago się w tym archiwalnym maratonie magazynów LEGO Ninjago, tylko w tym będziemy się przyglądać tym magazynom z tej serii. I tutaj zobaczcie, to jest pierwszy magazyn LEGO Ninjago, numer pierwszy na rok 2015. Pamiętam, jak była jego premiera, to chyba był w styczniu w roku 2015 pojawił się właśnie ten magazyn z LEGO Ninjago. No. I oprócz tego jeszcze chcę powiedzieć, że no dzisiaj nie pojawi się kolejna część wiadomości LEGO, dlatego że dzisiaj, jak widzicie, jest właśnie nie ten jeszcze oprócz tego magazyn LEGO Ninjago z numer pierwszy na 2015 i też jutro pojawi się animacja z LEGO Spider-Man Far From Home i oprócz tego zostałem jeszcze nominowany do #HotModsChallenge przez klockowego Creeperka, za co naprawdę dziękuję. I w ogóle gratuluję Tobie, klockowy Creeperku, zdobycia 100 subskrypcji. No. Też niedługo powinien już się pojawić specjalna 90 subskrypcji. W sobotę chyba się pojawi właśnie specjalna 90 subskrypcji. Dzięki wielkie. A teraz jeszcze jest już druga część specjalu z okazji 80 subskrypcji. Niedługo zbliżymy się też do 100. Ale już zacznijmy sobie przegląd tego magazynu. Minifigurką zajmiemy się później. I tutaj tak się prezentuje okładka. Tutaj widzimy, że Kai igra z ogniem. Też od razu powiem, że tutaj akurat nie ma plakatów w tym magazynie, bo sobie już je powiesiłem kiedyś, z 5 lat temu. Tutaj taki kawałek, taki jeden obrazek z komiksu. Pokazanie minifigurki Kaja. Kai z dwoma mieczami, super prezent. Cena tego magazynu to 9 zł 99 groszy. Świetna cena. Na przodzie mam też takiego Kaja i tutaj tylko u nas oryginalna figurka LEGO Czerwony Ninja. Więc przejrzyjmy sobie ten magazyn.
Tutaj na można to nazwać jakby pierwszej stronie mamy pokazanie zestawów właśnie z LEGO Ninjago tych nowych na rok 2015. Na przykład o, mam ten zestaw Wężowe Wrota, serio kozacki zestaw, tylko że rozwalony niestety. Dalej tutaj też prezent Kai Czerwony Ninja, spis treści po prostu. Tutaj drużyna Ninja Senseiya Wu powraca i tutaj mam, nie wiem, czy powraca, no bo w sumie to jest, dobra, nieważne, po prostu tutaj mamy takie opisanie bohaterów, na przykład tutaj mamy opisanie Kaja, tutaj opisanie Lloyda, opisanie Cola, opisanie Jaya i opisanie Zane'a. Nie ma tutaj opisu takiego Nii, dlatego że jak wiemy, Nia w czwartym sezonie LEGO Ninjago jeszcze nie była ninją, dopiero w piątym sezonie się stała ninją. Tutaj mamy pierwszy komiks w magazynie LEGO Ninjago. Tutaj też komiks, tutaj jakaś zagadka, komiks. Tutaj też zagadka i tutaj też komiks. Zagadki. Tutaj reklama nowego filmu SpongeBob. To znaczy nie nowego, tylko po prostu reklama filmu SpongeBob na suchym lądzie, który właśnie ten film pojawił się w 2015. Dalej też zagadki, reklama magazynu Lego Chima, mam też ten magazyn. Tutaj reklama albumu z nowymi bohaterami kultowej serii w kioskach, że tutaj reklama albumu z naklejkami z Rebeliantów. Ciekawostki o Kaju. Komiks, komiks, komiks. I tutaj to jest fajne, którym ninja jesteś, że tutaj są różne pytania i te pytania prowadzą ciebie do któregoś z tych pięciu ninja, czyli do Cola, Kaja, Jaya, Zane'a i Lloyda. Tutaj pierwszy konkurs w magazynie LEGO Ninjago, no bo tutaj nie ma też wyników konkursu, no bo w sumie pierwszy magazyn LEGO Ninjago, więc no. Tutaj też właśnie konkurs, poczta, konkurs, reklama filmu Baranek Shaun i tutaj też chyba jakiś labirynt z tego. I w następnym numerze, który 17 marca w roku 2015 też mam ten magazyn, mam ten magazyn tutaj z LEGO Ninjago z tą minifigurką Krayt.
Nie wiem, jak to się czyta. Tutaj też pokazanie magazynów, to znaczy komiksu tego Lego, komiksu LEGO Ninjago i tego magazynu z Lego Chima. Mam ten magazyn z Lego Chima numer pierwszy na rok 2015 i ten komiks z LEGO Ninjago część piąta, Zimny jak głaz, też mam ten komiks. Dobra, to przejdę już do prezentu. Prezent, jaki mogliśmy otrzymać w pierwszym numerze magazynu LEGO Ninjago, to jest taka oto świetna minifigurka Kaja. To znaczy, nie wiem, czy świetna, no bo co kiedyś mnie denerwowało w tych magazynach, to to, że te minifigurki ninja to było po prostu zmieszanie tych elementów od tych minifigurek z ninja z różnych sezonów. Ogólnie na początku bronie są naprawdę spoko, taka czarna katana, srebrna katana, tak i tutaj z takim złotym elementem, można to na przykład tak zrobić, bronie są naprawdę bardzo fajne. Teraz przyjrzyjmy się minifigurce, która jest po prostu połączona jakby parę minifigurek Kaja połączonych, no bo zobaczcie. Tutaj na przykład to z reaktywacja, sam magazyn jest z czwartego sezonu, a LEGO Ninjago Reaktywacja to jest sezon trzeci. Tutaj główka to taka klasyczna, jak kiedyś się właśnie w LEGO Ninjago w Kaju pojawiała. I powiem wam, że ja nie lubię tej główki, no bo zobaczcie, jaka ona jest zdenerwowana. No, nie lubię tej główki, no bo jest taka naprawdę bardzo wkurzona. Też niezbyt fajnie wygląda. Dalej, taki naramiennik, który jest jakby z drugiego sezonu LEGO Ninjago. Sam tutaj kaptur jest jakby też z czwartego sezonu LEGO Ninjago, tylko bez tego tutaj znaczku lub też z drugiego, to znaczy, co ja gadam, to jest z pierwszego sezonu LEGO Ninjago. No tak, ten kaptur też jest jakby też z pierwszego sezonu LEGO Ninjago lub z czwartego, no bo tutaj w pierwszym sezonie to było takie złote, a w czwartym tutaj był taki znaczek. Sam tors jest to tors z LEGO Ninjago Reaktywacja. Z tyłu ma taki znaczek ognia. Spoko to wygląda. Z przodu też fajny ten tors. Fajnie ten tors się prezentuje. I co mogę powiedzieć? No właśnie nie podobało mi się to kiedyś w tych minifigurkach z LEGO Ninjago, w tych magazynach to jakby parę wersji tego bohatera złączone razem, co według mnie dosyć słabo wyglądało.
To znaczy, może nie dosyć słabo, ale po prostu nie podobało mi się to, a teraz jak w magazynach LEGO Ninjago, chociaż są droższe, to i tak według mnie fajne jest to, że dostajemy teraz w tych magazynach minifigurkę z LEGO Ninjago w takim oryginalnym stroju, który pojawił się w sezonie takim jakimś, w jakimś sezonie, a nie taki po prostu zlepek wersji jednej postaci. Więc co mogę powiedzieć? Magazyn naprawdę bardzo mi się podoba. Jest to pierwszy magazyn z LEGO Ninjago. No, nie będę go oceniał, ale na dzisiaj to tyle. Cześć i pa.